Cześć, nazywam się Nikoletta Żmuda i mam zaszczyt wszystkich zaprosić na swój występ, który odbędzie się dwudziestego dziewiątego czerwca na Dniach Gminy Długołęka.
Hej, mówię sobie, siłę masz.
Śpiewam od urodzenia i cieszę się, że teraz mogę śpiewać dla swojej małej córeczki Tosi, która niedługo, mam nadzieję, będzie sobie śpiewać ze mną. <laughs> Konkurs Gminne Talenty jest dla mnie czymś istotnym, ponieważ mogę się w nim wykazać, a przede wszystkim cieszę się, że mogę zaśpiewać dla tak dużej publiczności. Jest to dla mnie zabawa przede wszystkim. Poza muzyką interesuję się opieką nad dziećmi. Ogólnie przez pewien czas zajmowałam się dziećmi, byłam nianią. Bardzo kocham dzieci i to jest moje takie główne zainteresowanie. Mam nadzieję, że spodoba Wam się mój występ i zachęcam do głosowania i odwiedzajcie profil gminy na Facebooku. Do zobaczenia!